Spójrzmy na podpunkt C. Tutaj jak w poprzednich dwóch podpunktach wyłączmy sobie x przed nawias. Tu mamy x do piątej, do czwartej, do trzeciej, czyli włączymy x w najniższej potędze jak zawsze, czyli x do potęgi trzeciej. No to lecimy. X do piątej przez x do trzeciej to będzie x do drugiej. X do czwartej przez x do trzeciej to będzie x do pierwszej, czyli po prostu x, czyli mamy minus 7x. No a tutaj otrzymamy po prostu 12 równa się 0. Mamy mnożenie, mamy iloczyn, czyli każdy z czynników przyrównajmy do zera. Możemy albo słownie zapisać lub, albo takim symbolem, czyli lub x kwadrat odjąć 7x plus 12 równa się 0. No i teraz tak, co podniesione do trzeciej potęgi da nam 0? Tylko 0, czyli to będzie pierwsze rozwiązanie. A tutaj wykorzystamy deltę, czyli a jest równe 1, b wynosi minus 7, natomiast c wynosi 12. Obliczmy deltę, czyli mamy b kwadrat odjąć 4 razy a razy c, czyli b do kwadratu to minus 7 do potęgi drugiej, czyli 49, minus 4 razy 1 i razy 12, czyli 49. Najpierw mnożenie, czyli minus 4 razy 1 to minus 4, minus 4 razy 12 to minus 48, czyli delta jest równa 1. No to skoro delta jest większa od zera, to od razu pierwiastek z delty, a pierwiastek z jednego wynosi 1. No i skoro delta jest dodatnia, jest większa od zera, to już wiemy, że mamy dwa rozwiązania. Pierwsze obliczymy z takiego wzoru, natomiast kolejne to będzie minus b dodać pierwiastek z delty przez 2a. Czyli x1 to minus b, czyli 7, bo z tych dwóch minusów pojawi nam się plus, odjąć pierwiastek z delty, czyli 1, 2 razy a to 2 razy 1, czyli 2, czyli 7 odjąć 1 to 6, a 6 podzielić przez 2 to będzie 3. X2 to będzie 7 plus 1 przez 2, czyli to będzie 8 drugich, czyli 4. Czyli to będzie pierwsze, drugie, a to będzie trzecie rozwiązanie tego równania. No i spójrzmy na podpunkt kolejny. Tutaj należałoby zacząć od przeniesienia x w czwartej potędze na stronę lewą, czyli 20x do szóstej plus x do piątej odjąć x do czwartej równa się 0 i włączamy x w potędze najniższej, czyli w potędze czwartej.
Zatem x do szóstej przez x do czwartej to będzie x do potęgi 6 odjąć 4, czyli do potęgi drugiej, czyli mamy 20x kwadrat, dodać x do potęgi pierwszej, czyli x i odjąć 1, równa się 0. Pamiętajcie, że jeżeli tutaj mieliśmy trzy wyrazy, wyłączamy sobie jakiś wyraz, czy wyłączamy sobie coś przed nawias, no to wówczas w nawiasie też muszą być trzy wyrazy, czyli minus x do czwartej podzielić przez x do czwartej to będzie minus 1 i tę minus jedynkę tutaj musicie zapisać. No dobra, no to mamy iloczyn, czyli x do czwartej równa się 0 lub 20x kwadrat plus x odjąć 1 równa się 0, no i stąd otrzymamy x, no bo 0 do potęgi czwartej to będzie 0, no a tutaj oczywiście delta, czyli a wynosi 20, b wynosi 1, natomiast c to będzie minus 1. No i delta to będzie b kwadrat, odjąć 4 razy a razy c, czyli b do kwadratu to będzie 1 do potęgi drugiej, czyli 1, odjąć 4 razy 20 razy minus 1, czyli minus 4 razy 20 to minus 80, minus 80 razy minus 1 to plus 80, czyli otrzymamy 81. No i pierwiastek z delty to pierwiastek z 81, czyli 9. No i ponieważ delta jest większa od zera, no to mamy dwa rozwiązania, czyli x1 obliczymy z takiego wzoru, czyli minus b to minus 1, odjąć pierwiastek z delty, czyli 9, 2 razy a to 2 razy 20, czyli 40, czyli mamy minus 10 czterdziestych. Możemy to sobie skrócić przez 10, czyli otrzymamy minus 1 czwartą. Natomiast x2 to będzie minus 1 dodać 9 przez 40. Tutaj oczywiście macie wzór. Minus 1 plus 9 to będzie 8 czterdziestych. Skracamy sobie licznik i mianownik przez 8, czyli otrzymamy 1 piątą. To jest pierwsze, drugie, a to w takim razie będzie trzecie rozwiązanie.